Dlaczego Islandia? Ponieważ tam są wulkany. Ja w ostatnich latach głównie się włóczyłem po innych kontynentach za tymi wulkanami. Tą Europę trochę zaniedbałem. Etna tylko była przedmiotem moich działań w Europie wulkanicznych, dlatego trzeba było w końcu na Islandię pojechać. Islandia jest droga, aczkolwiek jak się troszkę to jakoś poukłada, to da się to zrobić w kwotach jakichś w miarę rozsądnych, aczkolwiek wynajęcie samochodu terenowego jest strasznie drogie, a żeby dojechać pod te wulkany, to często jest potrzebny samochód terenowy. Myśmy chyba byli jedyną ekipą w historii, która przyjechała samochodem Suzuki Grand Vitara takie drogi, na które generalnie się nie pozwala takimi samochodami jeździć. Jedna firma się na Islandii zgodziła, żeby nam dać taki samochód na takie drogi, ale umówiliśmy się, samochód jest uszkodzony, zniszczony, utopiony, za niego płacę. Ja osobiście z własnej kieszeni. Inne firmy w zupełności nie chciały nam pozwolić korzystać z takiego samochodu, oferowali nam inny, taki prawdziwy terenowy, kosztujący 3 razy więcej. Warto taki samochód wynająć z dużym wyprzedzeniem, ponieważ taki Suzuki Grand Vitara w sezonie, czyli w lipcu, sierpniu, potrafi kosztować za dobę 250 euro. Jak to zrobimy na dłużej z wyprzedzeniem, nawet możemy oszczędzić połowę tej kwoty. Z Gdyni jest do Islandii dużo bliżej niż z mojego Bytomia. Islandia uważam, że jest fascynująca przyrodniczo-geograficznie. Jeśli ktoś nie był w takich terenach, nazwijmy to około polarnych, aczkolwiek cała Islandia jest poniżej koła podbiegunowego północnego, za wyjątkiem wyspy Grimsey, to będzie zachwycony, bo tam mamy i wulkany, i termalne wspaniałe kąpieliska, i pole lawowe, i surowy klimat, maskonury wspaniałe, ptaki, gdzieś tam foki, wieloryby możemy zobaczyć, lodowce. Myślę, że dla wielu to będzie jeden z najpiękniejszych miejsc na świecie, które zobaczą. Wiele osób, która była na przykład na Islandii, na Nowej Zelandii, porównują, że jeśli kogoś nie stać na Nową Zelandię, to Islandia jest taką namiastką tej Nowej Zelandii, jest bardziej zimna i chłodna, ale jest bardzo fajna. Islandia jest bogatym krajem, oni tam bardzo dobrze zarabiają, dlatego ceny są wysokie i nie da się tego w żaden sposób inny obejść. Poza tym, że znajdziemy, nie wiem, tani lot, weźmiemy własne jedzenie, namiot, wtedy jest w miarę tanio, aczkolwiek żeby tą Islandię tak naprawdę zobaczyć, potrzebny jest albo samochód. Autostop jest możliwy, ale jest trudny. Ja znam ludzi, którzy tam czekali 2-3 dni, żeby tym autostopem się przemieścić, ponieważ w sezonie prawie wszystkie samochody na trasie to są samochody wynajęte przez turystów, są pełne, załadowane do końca, nikt nikogo niestety nie przewiezie. Na Islandię wracam, ponieważ część wulkanów można zdobywać w lecie, w interiorze, a inne wulkany są lepsze do zdobywania wiosną, te zlodowacone, dlatego wracam wiosną. A to jest nadal kontynuacja mojego projektu 100 wulkanów, który realizuję od lat 10, właśnie jest 10. rok jubileuszowy. Zdobyłem do tej pory 41 wulkanów, 26 aktywnych. Chcę zdobyć setkę, w tym połowę aktywnych przynajmniej. No i krok po kroczku pnę się do tej liczby. Jeszcze paręnaście lat będę na te wulkany jeździł. Któż wie, czy Islandii jeszcze nie odwiedzę w przyszłości parę razy.